Notion już jakiś czas temu dodało jedno z najlepszych funkcji Excel, a konkretnie mowa tutaj o formatowaniu warunkowym. Jest to coś, co znamy doskonale z Excela czy z Google Sheets, a teraz możemy wykorzystać to też w Notion. W tym filmie pokażę Ci, jak działa formatowanie warunkowe w Notion, jak je ustawić krok po kroku i dam Ci też kilka praktycznych przykładów, które możesz wykorzystać od razu w swoim systemie. A kim jestem? Ja nazywam się Tomasz Żmijewski i pomagam ogarnąć Notion. Jestem też twórcą polskiej społeczności Notion w życiu i biznesie. Jeżeli chcesz do niej dołączyć, to link znajdziesz w opisie. Co to jest formatowanie warunkowe? Ano jest to reguła, która zmienia wygląd komórki w bazie danych. W bazie danych czy w arkuszu. No, w przypadku Notion będzie to w bazie danych i zmienia jej wygląd w zależności od wartości. Jak to wygląda w Excelu? No, można było sobie podświetlić wartości na przykład poniżej zera na czerwono, powyżej na zielono i tak dalej. A teraz w Notion można zrobić to samo. Pokażę też właśnie na przykładzie tego budżetu. No tutaj mamy na przykład wydatki i rzeczywiste wydatki to mamy 1000, planowane było 950, więc wszystko, co będzie na minusie, żeby było wyraźnie, żeby łatwo było zobaczyć, to będzie właśnie na czerwono, a jeżeli mamy jakieś przychody ponadplanowe, czyli mamy więcej niż planowaliśmy, no to będzie na zielono. No tutaj jeżeli różnica jest zwykła, że tak powiem, na plus, czyli jeszcze nam coś zostało w tych wydatkach, no to jakby tych kolorów tutaj nie będzie. No ale nie po to tu jesteśmy, żeby patrzeć, jak to wygląda w Google Sheets, tylko nam zależy na tym, żeby zobaczyć, jak to wygląda w Notion. I zrobimy to sobie najpierw na przykładzie zadań. Więc najpierw otworzę bazę, szablon z zadaniami, potem przejdę do menu <laughs> formatowania warunkowego i tam będziemy mieli regułę. Więc przejdźmy sobie do Notion. Ja tutaj ciutek od razu sobie przybliżę. Tutaj jest też szablon takiego, <laughs> nazwijmy to prostego drugiego mózgu, taki bardzo minimalistyczny. I tutaj mamy listę zadań. Swoją drogą, jeżeli chciałbyś też taki minimalistyczny szablon dodać do swojego Notion, to zapraszam Cię do dołączenia do społeczności Notion w życiu i biznesie. Tam możesz ten szablon i wiele też innych odebrać za darmo. Mamy listę zadań i tutaj chcielibyśmy je sobie oznaczyć te, które są już przeterminowane, <laughs> no po terminie po prostu, żeby były na czerwono, żebyśmy widzieli, aha, dobra, te zadanko gdzieś tam mi wisi.
Żeby to zrobić, jeszcze ciut przybliżę, to tutaj potrzebujemy wejść w ustawienia obok tego niebieskiego guzika Settings i tutaj mamy coś takiego jak Conditional Colors, czyli to jest to formatowanie warunkowe. Klikamy. No i następnie tutaj chcemy dodać nowe ustawienia kolorów, tak jak tu mamy na tym przykładzie. Więc klikamy plusik i wybieramy, na którą kolumnę, po której kolumnie chcemy właśnie te warunki sprawdzać. No ja bym chciał sprawdzać je po dacie, oczywiście możemy zrobić po dowolnym, możemy też po statusie sobie te warunki poustawiać, no dowolnie w zależności też na jakiej bazie będziesz pracować. Więc biorę datę, no i chciałbym, żeby tło było pomarańczowe, żeby mi się wybijało. I tutaj powyżej chcemy, żeby data nie to, że była niepusta, tylko tutaj chcemy, żeby była przed datą dzisiejszą, czyli is before. I tutaj możemy wybrać przed jaką datą. Możemy też sobie oczywiście wybrać zupełnie inną datę, którą byśmy chcieli ustalić, a jeżeli nam zależy na tym, żeby zawsze było względem dnia dzisiejszego, w którym otwieramy naszą bazę, to tutaj rozwiniemy sobie listę i wybieramy today. No już widzimy, te kolorki zostały nadane, że faktycznie takie formatowanie jest zrobione. No i dzięki temu dodam sobie jakieś nowe zadanko, tak na szybko, żeby tutaj była data jutrzejsza, pyk. I widzimy, no, te formatowanie zostało zastosowane tylko do tego. Pokażę teraz też więcej przykładów. Przejdziemy sobie przy zarządzaniu zadaniami, przy bazie z notatkami, jak to można wykorzystać i jak można wykorzystać to w harmonogramie treści. Więc ja wrócę sobie tutaj do tego szablonu, do poprzedniej strony i przejdę teraz, w sumie już zadania pokazałem, jak one wyglądają, więc przejdę teraz do notatek. Tutaj mam książki i notatki. Tutaj mamy to połączone ze sobą. No i na przykład tutaj chciałbym to wykorzystać do tego, żeby zaznaczać sobie najlepsze książki, nazwijmy to, że są one takie naszymi ulubionymi. I tutaj mamy ocenę w skali właśnie w gwiazdkach. No więc chciałbym, żeby mi zaznaczało wszystkie te książki, które mają 5 gwiazdek. Więc wchodzę tutaj w ustawienia, Conditional Color, nowy kolor, no i tutaj wybieram sobie ocena I wybieram, że jest, no i wybieram, że chcę, żeby tylko były te na 5 gwiazdek ocenione. Ok. No i wybieram, że chciałbym, żeby to było na żółto, tak jak ulubione, że gwiazdki i tak dalej. No wiesz. <laughs> No i takim oto sposobem mamy tutaj tak to od razu oznaczone. A gdybym chciał na przykład dodać jeszcze jedno, bo na przykład chciałbym zaznaczyć książki, które jeszcze nie zostały ukończone, bo mamy tutaj też w tej bazie takie właśnie pole jak data zakończenia. No i chciałem je sobie zaznaczyć na przykład na niebiesko, żebym wiedział, jakich książek jeszcze nie przeczytałem, a mam je rozpoczęte. Więc jeszcze raz tutaj pyk, dodaję kolejne, data zakończenia i tutaj wybieram is empty. Przesunę się trochę. Is empty. No i widzimy, te wszystkie nie są ukończone. Także tutaj oczywiście możemy to sobie wykorzystać. Może to nie być najlepszy pomysł, bo możemy też zbierać sobie książki, które gdzieś tam no, zamierzamy przeczytać. Mamy tutaj właśnie też kilka zakładek różnie podzielonych, gdzie możemy sobie poprzeglądać i dla każdego tego widoku możemy te formatowanie ustalać oddzielnie. Jeszcze innym przypadkiem, w którym te formatowanie warunkowe możemy wykorzystać, to jest na przykład harmonogram treści. Tutaj chciałbym, żeby wszystkie filmy, które mają więcej niż 1000 wyświetleń, chciałbym, żeby też były oznaczone na przykład kolorem niebieskim, no bo chciałbym wiedzieć, które filmy no na przykład obejrzało dużo ludzi, dużo osób i które no, jest duża szansa, że się podobały, żeby móc się nimi inspirować. Więc ponownie w ustawienia wybieram sobie tutaj, po czym chcę posortować. No chcę <laughs> przepraszam, kolorować po wyświetleniach i ten warunek mieć ustawiony. No i chciałbym, żeby tutaj wyświetlenia były od razu tutaj też możesz zauważyć, że zmieniły się te oznaczenia, tak, wcześniej były do daty, teraz mamy konkretnie do liczby, więc mamy znaki mniejszości, większości, równości i tak dalej. Więc chciałbym, żeby wyświetlenia były większe od 1000. Pyk. No widzimy, one od razu też się na bieżąco kolorują i chciałem, żeby były niebieskie. Ok. No i widzimy tutaj jakaś rolka, jakiś film jeden zgadza się, tu mamy 2000, tu mamy 1001 wyświetleń, także w taki sposób bardzo różny możemy to wykorzystywać. Może Ty już z tego korzystasz, może masz jakieś pomysły? Daj znać w komentarzu, do czego Ty używasz tego formatowania warunkowego albo w czym widzisz potencjał, do czego mógłbyś to wykorzystać w swoim systemie w Notion. <clears throat> No i jeżeli chodzi właśnie o te formatowanie warunkowe, to daje bardzo duży potencjał, bo możemy to też wykorzystać na przykład do zadań cyklicznych, do tych właśnie przeterminowanych i do tych wielu rzeczy, które też pokazałem, i do wielu jeszcze oczywiście innych. <clears throat> Wcześniej niektóre rzeczy trzeba było właśnie kombinować sobie z ikonkami czy z emoji, tworzyć no, formuły czasem bardzo rozbudowane, żeby też w jakiś sposób sobie pewne rzeczy poznaczyć, właśnie tak jak na przykład zadania cykliczne. No a teraz wystarczy jedna reguła, którą możemy sobie wyklikać z poziomu menu. No i dzięki temu te bazy danych w Notion stają się takie bardziej wizualne, jesteśmy szybciej w stanie pewne dane i informacje sobie wyciągać, naprawdę czasami jednym rzutem oka możemy to sobie zauważyć. No i wiemy to, co ważne i co byśmy chcieli też widzieć. No jeżeli chcesz wycisnąć więcej z Notion, to dołącz do naszej społeczności Notion w życiu i biznesie. Obecnie ta społeczność jest darmowa, jednak niedługo będzie płatna, więc teraz jest najlepszy moment, żeby do tej społeczności wskoczyć. A co czeka na Ciebie w środku? Po pierwsze, trzydniowe wyzwanie z Notion, w którym pokazuję, jak sobie skonfigurować, stworzyć taki prosty system w Notion do zarządzania zadaniami, projektami i dziennikiem, czyli trzy takie bazowe rzeczy, które naprawdę potrafią zmienić nasze działanie. No i też przy okazji poznajesz Notion, jak ono działa. Jest też tam dostęp do bazy darmowych szablonów, no i oczywiście kontakt z ludźmi, którzy tak jak ty chcą wykorzystać pełen potencjał Notion. A link do tej społeczności znajdziesz w opisie pod filmem. Dzięki wielkie za dzisiaj, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!